Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w grze o nazwie Roblox Polish Car Driving. No i w dniu wczorajszym, ponieważ nagrywam to w niedzielę, wszedł update z nowym zawodem, nową pracą. No i według tutaj opisu jest to praca, w której jesteś kierowcą autobusu i rozwozisz ludzi z punktu A do punktu B. No jest to oczywiście oficjalny update 25 marca 2023 roku. Jest to wersja 1.3.4. No i ten Transit jest do tego czasu jeszcze w becie. A razem z nim dostaliśmy 3 busy. Możemy również jeździć dowolnie, bez żadnych zleceń. I właśnie w dzisiejszym odcinku omówimy sobie cały changelog, całą aktualizację i pójdźmy sobie teraz do pana Ficu. Oczywiście kilka dni temu dostaliśmy screenshota z tego miejsca, ale te autobusy są głośne, gdzie dostaliśmy tutaj taką zapowiedź z pineską zaznaczającą 25 dzień marca. Tu jeszcze mamy zaznaczone coś na zielono, jest to początek czasu letniego, czyli oni się tutaj nie wzorowali kalendarzową porą roku, tylko bardziej zmianą czasu, bo oczywiście jak ktoś nie wie, to z 25 26 była zmiana czasu z zimowego na letni. No i co? Mamy tutaj Interact. No i oczywiście dostaliśmy tutaj 3 busiki, jak już wcześniej przeczytałem. Mamy tutaj Majestic Variant. W ogóle jakby ktoś nie wiedział, Majestic wziął się od tego, że kiedyś, bardzo dawno temu w Euro Truck Simulator, właśnie tak nazywał się Mercedes, bo jeszcze wtedy jeszcze nie, ta gra nie miała praw pełnych do wykorzystywania nazw. No i skoro Roblox również nie ma tej permisji, no to również jest nawet to samo logo. Ja już to sobie zakupiłem, bo mamy tutaj jeszcze mlecza, czyli to jest prawdopodobnie jakiś Jelcz. Nie wiem, ja się totalnie nie znam na autobusach. No i również mamy nową opcję Sell, ale myślę, że o tym wspomnę później. No i to jest bus za 160 tysięcy, generalnie najtańszy jest za 25 tysięcy. To jest 100 koni, około 100 koni różnicy. VMAX jest ten sam, biegi są te same. Najtańszy autobus ma VMAX 80, 122 konie mechaniczne, 13 siedzeń. Chyba siedzenia też mają różnicę właśnie. Może dlatego też od tego zależy ten payout, tak zwany. I w ogóle KRS BP 954, nawet nie wiem, co to może być za autobus. No to Jelcz, bo Jelcz to jest, myślę, taka dość popularna marka, że tak mogę powiedzieć. No Majestic, wiadomo. Takich bardzo dużo jeździ w Polsce. No, przynajmniej w takich mniejszych miejscowościach. Pawn. I teraz tak, jeśli chodzi o sam wygląd tutaj całego autobusu, to możemy sobie wyjść. I on tutaj wygląda w ten sposób. On ma bardzo ładny interior, w sensie no, interior jest bardzo ładny względem innych pojazdów, jak wam mogę powiedzieć. Bardzo tu wszędzie fajnie to można wygląda, można sobie ładnie usiąść również. Tutaj mamy drugie wyjście. Ja to wyjście nawet ma kolizję i to wszystko jest tak dobrze zrobione. Nie możemy dachem wyskoczyć, jakby co też. Mamy również takie górne okienka, jak to są w tych autobusach. I gdy sobie tutaj już klikniemy na F, żeby usiąść, będziemy mogli wybrać sobie route, czyli zlecenia, czyli po prostu trasy. I mamy tutaj dwie do wyboru, myślę, na razie. Jeszcze to chyba jest free roam, ten tak zwany. Weźmy sobie tą droższą, jest to Sławno-Darłowo, tańsza jest Sławno-Smardzewo, no o wiele się różnią. Generalnie ja zacząłem nagrywać trochę później, z tego względu, iż były przepełnione serwery i nie można było, ale raz udało mi się bez nagrywania niestety odpalić i się zdziwiłem, gdy zobaczyłem to, ten HUD czy GUI, jak to tam woli. No zobaczcie, mamy tu w ogóle inny GUI jak w innych samochodach.
I to wygląda kompletnie inaczej. A i tak, tutaj musimy się wybrać w tą stronę. No i teraz, widzowie, ważna informacja dla was. Jeśli macie przystanek tam, czyli na dworzec, bo to jest również jedna z nowości, nie przejedziecie tu pod mostem, bo się zablokujecie. No i niestety, nie wiem, jak to wygląda w innych autobusach, tutaj to jest niemożliwe. Także no niestety będziecie musieli objechać to naokoło. To też będzie mogło robić mocne opóźnienie. Myślę, że tu większego problemu nie będzie. O jest, kurde, matko bosko. Co to było? <laughs> Co to jest? Te busy, z tego co wiem, przynajmniej ten najdroższy ma duży problem z hamowaniem i naprawdę ja bym... O kurczę, pociąg jeszcze jedzie. Kurczę, jak chciałem spotkać ten pociąg, to nie było go. W ogóle te szlabany się coś zacinają. O, jest inny dźwięk. Słyszycie? Dźwięk jest inny. O kurde. Ty, krótki, ale szybki pociąg. No. Myślę, że to dłużej potrwa, tak szczerze. Ale na czym ja skończyłem? Skończyłem na tym, że ja tam zalecam dopomagać sobie czasami ręcznym, bo to dużo wam pomoże. Bo naprawdę te busy bardzo słabo hamują. Pamiętajcie, zgasły rogatki, to dopiero jedziecie, bo nie wiadomo. I tak, niestety, jeśli chodzi o te busy, to musiałem nagrywać troszeczkę później. Najpierw nagrałem resztę część loga, potem dogrywam jakby jazdę busem, ponieważ taki problem, że serwery były przepełnione. A propos, jest tu max 10, jeśli jesteś na transicie, masz max 10 osób, ale już po prostu już się rozluźniły trochę te serwery. Ale rano, jak chciałem nagrać szybko film, to no trochę nie za bardzo wyszło, więc no niestety. Bardzo śmieszne ma te autobus te dźwięki. Widzicie, on bardzo słabo hamuje. Ja, jak jesteś przyzwyczajony do ciężarówki, o kurczę. I tak, jeszcze trzeba się też nauczyć tym jeździć oczywiście. Moim zdaniem, jakby tutaj twórcy mieli chęci, to mogliby zrobić osobne kategorie, na przykład typu C, czy jakie tam są na autobusy, nawet nie wiem, o. No i tutaj już mamy problem, ponieważ stoi sobie taki pan w białym maluchu i jak go tu ominąć tym autobusem? Nie łamiąc oczywiście prawa i nie zjeżdżając no, na przeciwny pas. No jest to dość problematyczne. Trzeba się przyzwyczaić, nauczyć i myślę, że troszkę jeszcze to jest do poprawienia. Przypominam, że to jest beta i to wszystko może się zmienić, na przykład cała fizyka może się zmienić tego autobusu. Tutaj niestety jest taki też pewien problem, że trzeba ustąpić takiemu panu na przykład, bo potem sami nie wykręcicie, gdy będziecie się wpychać na hama. Ja rozumiem, że przepuszczać też nie za bardzo, ale zobaczcie, jakie tu jest wąsko. Tu trzeba zjechać bardzo mocno na przeciwny pas, żeby jakkolwiek tutaj zakręcić. No i tutaj również jest ten problem, bo to jest troszeczkę upośledzone, że tak nieładnie powiem. Ja sobie zrobię w ten sposób, żeby łatwiej mi było. Tu jest tak trudno to wszystko wyregulować. O, uderzyłem Co ja zrobiłem w tym momencie? Mi przepadł przystanek? Naprawdę? Co się stało? Czemu oni znikli? To był błąd, czy mi przepadł przystanek? Prawda mi przepadł przystanek, ja pierdzielę. No to trzeba się też śpieszyć, jak widzicie, ale ten czas jest troszeczkę przesadzony moim zdaniem. To przez to, że potrąciłem pieszego. Bardzo możliwe, że go potrąciłem, jakby go troszeczkę ze swojej trasy AI wytrąciłem. Jest to NPC, to są NPC, które wsiadają do autobusu oczywiście. No i wiadomo, że takie coś nie mogło być bez żadnego problemu, czy bez żadnego błędu. Musimy tutaj nadrabiać czasem, bo myślałem, że tu można tak sobie na spokojnie pojeździć. BMW się wywala. Kurczę, ale tu kolejka. Mam nadzieję, że mi nie znikną ci pasażerowie znowu. Także prawdopodobnie trzeba uważać, żeby nie wjechać w pieszych. Dobra, jesteśmy na przystanku, otwórzmy drzwi. Tak, przepraszam, że tak bardzo cicho mówię, ale jest bardzo późno. Może jeszcze wolniej. Ty, oni coś gadają nawet. Czy coś się zbugowało? Nie gadaj. Kurde, ktoś do mnie wszedł. Co jest? Nie mogę ruszyć, jest problem. Kurczę, coś się zepsuło. Czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy to zrobić teraz tak jak najszybciej, ale najbezpieczniej oczywiście. Ale bardzo mi się podobają dźwięki tych samochodów. One są troszeczkę za głośne i mnie troszeczkę już denerwują, ale bardzo mi się podobają. O kurczę, pod prąd jedzie. Co za pirat. O kurczę. <laughs> Zastanawiam mnie jedna rzecz, czemu tu jest dźwięk normalnego samochodu, Passata albo jakiegoś tego innego. Kurczę, normalny dźwięk. Ale wariat. Widzieliście go? To było specjalnie, to widziałem. Gdzie mamy pasażerów, możemy szybko jechać. No tylko żeby tu uhamować teraz, nie? Zobaczcie, co tu się dzieje. Gdzie? I trzeba sobie tak delikatnie podpomagać ręcznym. Na szczęście nie rzuca tak tych autobusów, ale trzeba sobie pomagać, nie? Przy okazji zobaczyliśmy też pociąg, więc jest dość fajnie. Kurczę. Nie, ten jest spoko, ale jeszcze do poprawki jest dużo moim zdaniem. Dużo tu fotoradarów tak nie ma, to już w ogóle by było ciężko to wszystko się wyrobić w czasie. No, akurat mamy zielone to. Dobrze, drugie z rzędu, bardzo mi się to podoba. I uwaga, tutaj trzeba spojrzeć. Dalej tu ten maluch stoi, nie podoba mi się to strasznie. Bo będziemy tu mieli opóźnienie na tym odcinku. Właściciel malucha tu też przyszedł, czy właścicielka, nie widziałem. Bo właścicielka prawdopodobnie. Kurczę, już wprawę mam taką nawet. Nawet spokojnie tu się jeździ. I udało się wykręcić za pierwszym. Teraz żeby nie dupnąć tych pasażerów, jest ważne. Dobra. Powinny być dwa przystanki, żeby... O kurczę, oni się chyba widzę stakują. Dobre. Mówi ktoś? Nie. Wiecie, tu jest kanar też. O dobrze, działa normalnie. Prawdopodobnie przez to, że ominęliśmy ten jeden przystanek, czy tam coś zepsuliśmy i nie mogliśmy zamknąć drzwi. Dobrze, ale już chyba wrócimy i robimy w całości tą trasę. Trochę sobie tutaj wykręcimy. No strasznie ciężko się jeździ, no. Trzeba mieć, myślę, lepsze umiejętności o wiele, żeby to wszystko tutaj ogarniać. No tutaj nie da się bez najeżdżania na wysepkę również tego zrobić. To jest ten jelcz czy mlecz. <laughs> Tak to jest właśnie, gdy gry nie mają licencji na marki pojazdów. Dobrze, zatrzymajmy się. O, jakiś ziomek wsiada. Usiedli sobie ładnie. Jestem już wystarczająco spóźniony. Aha, o kurczę. To ja tak szybko tu staram się zapierdzielać, a oni jeszcze marudzą.
Nie wiem, czy to jest randomowe, czy faktycznie jestem aż tak spóźniony, jak oni twierdzą, no nie wiem. Z tego co widzę, że tu będziemy mieli problem, żeby wykręcić, bo skrzyżowanie jest krzywe, jakieś takie po niemieckie czy coś. Tak wygląda tak szczerze, no. Nie wiem, nie mieścimy się tutaj <laughs> między pasami, ale dobra. Próbujmy wykręcić. Mamy teoretycznie zielone, więc nie powinniśmy nikomu przeszkodzić przy wyjeździe. Światło jest w plus w sumie, bo nikogo, jak ktoś stosuje się do tych świateł, to nie będziemy nikomu przeszkadzać. O, kolejny przystanek, tak blisko siebie są. Pytanie, czy oni mają zaprogramowane wysiadanie. Bo jeszcze tego nie widziałem. Chyba czy awaryjki w ogóle. Jak się zestakowali. O, wysiadają, patrz. Wysiadł. Co on zrobi? <laughs> Zniknie. Może jeszcze wolniej. Nie wiem, może oni tak randomowo to mówią. Nie wiem, rura. No, udało nam się ładnie wykręcić. No jest to troszeczkę ciężkie i zdecydowanie ciężarówkami w tej grze się kieruje lepiej. Pociąg jeszcze tu jedzie. Kurde, mój pasażer chyba tu się... I elegancko. O, ten ziomek wysiada, co jest? <laughs> Jak go podwiozłem. Ej, to jest player. To jest jakiś Godzillman. Dzięki, mordo, jak to oglądasz, to tam fajnie. Co napisał? Thanks. <gasps> Nice. Zdrowo sławny, 10 minut, 13 stops. Ja zarobiłem? Zarobiłem. Myślę, że sobie to odpuścimy i sobie to przeznaczymy na osobny odcinek. Także przenosimy się już do kolejnej części changeloga. Także kolejną rzeczą, najbardziej bardzo zauważalną jest Spring Scenery, czyli wiosenna sceneria. Myślę, że każdy wie tutaj, o co chodzi, czyli między innymi no, nie ma śniegu, są takie, no wszystko jest po prostu zielone, takie jak już za wiosny. Już taki klimacik bardziej taki majowy, kwietniowy. Myślę, że każdy wie, że już kalendarzowa wiosna się zaczęła, więc no to jest logiczne, że również gdzieś tutaj w najbliższym czasie by to wprowadzili. Nie wiem, co on nie wie, że nie ma, że może ruszyć, w sensie, no, autobusy wyjeżdżające z zatoczki mają pierwszeństwo, ale no dobra, niech będzie. Nie wiem, co on chciał zrobić. Wszędzie tutaj mamy trawkę, pola jeszcze są takie brązowe, no to wiadomo, jeszcze tak zbytnio nie zboże jeszcze tak zbytnio nie wyrosło, więc no to jest jak najbardziej oczywiście trafne. No tutaj mamy już ładną trawkę, tutaj dalej jakieś pole. O, przy okazji znaleźliśmy coś, co również zostało dodane, ale to za chwilę. Następną naszą zmianą jest Sławno Railway Station is now open. No i tak, jesteśmy w Sławnie, bo ona tutaj generalnie się dość niedaleko znajduje. To nie jest ta stacja zapewne, o której myślicie, bo większość z was pewnie myśli, że ta stacja to jest to. Oczywiście ten taki tutaj, bo to też jest coś takiego, ale to nie jest stacja. Stacja tutaj jest, została tutaj otworzona droga i mamy tu bardzo ładną stację w Sławnie. Nie wiem, gdzie tu jest jakiś parking, więc ja sobie tu ładnie wycofam. Tutaj jeszcze również jakiś autobus jeździ bez świateł. Mamy tutaj dworzec kolejowy, no nic nadzwyczajnego. Nie można tutaj nigdzie powchodzić ani nic. Mamy tutaj takie specyficzne podjazdy dla osób z wózkami, ale <laughs> no Po polsku widać, że jest zrobione po polsku. I pytanie, jak my tu się możemy dostać? Tędy możemy, przez te kratki. O, dobra, możemy przez kratki. Okej, jest to taka średnia stacja, w sensie jest ona na pewno największa ze wszystkich, myślę, w całej grze. Mamy perony dwa, mamy zajezdnię autobusową, ktoś tam sobie jeździ. To jest kolejowo, nie? Mamy linię, żeby nie przekraczać jej. Jeszcze pociąg tutaj nie jeździ, więc raczej nie mamy tutaj czego oczekiwać. Także tak wygląda ta stacja z daleka. No taka stacja typowo jeszcze taka troszeczkę czasu PRL-u, ale też taki swój klimacik trzyma, więc jest, myślę, ok. Z tego co widzę, można tu normalnie też wejść sobie tyłem jakby tutaj. Nie trzeba przechodzić przez stację. Tutaj również jest takie, tylko takie z dwóch stron mamy wyjście. Jak najbardziej tu jest dobrze to zrobione. No ta stacja jest chyba dość jedną z fajniejszych tutaj rzeczy, które została dodana, bo no trzyma klimat, trzyma klimat. Zostało dodane sprzedawanie samochodu. No i tak, myślę, że ten punkt jest z pewnością przez większość was zauważony. Jeśli posiadacie jakikolwiek inny pojazd niż maluch, to z pewnością wiecie, że jeśli sobie podjedziemy tutaj na jakikolwiek dealership, czy w ten w Darłowie, czy ten tutaj w Sławnia, to będziemy mieli tutaj taką ikonkę sell i gdy ją klikniemy, to sprzedamy pojazd. AI Traffic w tej grze to jest pierwszy chyba takiego typu NPC i nie jest to po prostu postać, która sobie stoi albo wchodzi sobie do autobusu, albo stoi w jakimś tam dealershipie, czy w salonie samochodowym. Tylko to jest normalny pojazd. Jest to BMW z takim specjalnym malowaniem przykładowo, no ale to jest właśnie ten NPC, który no jest zbugowany, no bo jak wiecie, to jest Roblox. Też te AI Traffic. O, czekajcie, coś mu robię. Przyczepiłem, bo mu koło wciągło, ale on się już przywrócił do swojej tej pozycji ulubionej. On już tu zostanie na zawsze. Spoko. Wiem, że pali gumę, piłuje sobie tam elegancko. Fajne felgi ma, podobają mi się. No, także to był właśnie ten NPC zbugowany. <laughs> Lecimy do następnego punktu. You can now check if you have any penalty points at the World Exam Jet. No i to jest oczywiście, tak będę to tak sobie stopniowo tłumaczył, żebyście to zrozumieli podczas jazdy. Możliwość zobaczenia ilości punktów karnych, w momencie, kiedy podjedziemy sobie na Worda tam w Darłowie. No i mamy nasz Word, Word Koszalin, oddział terenowy w Darłowie. Tutaj możemy zdać prawo jazdy. Jeszcze wtedy chyba nie nagrywałem o tym prawo jeździe. Mam nadzieję, że muszę jeszcze raz dać. O, 6 penalty points. A, dobra, bo ja dzisiaj dostałem mandat, no. Dostałem, bo przekroczyłem o kilka tam punktów. Przydałby się komunikat, traciłeś prawo jazdy, chyba że taki jest. Nie wiem, <laughs> nie chcę tego sprawdzać. Added default Roblox Water. Dobra, Roblox Water. Jeśli to jest woda w takiej, której można pływać, to bym się ucieszył. O! No i to jest właśnie o to chodzi. Jest tutaj Roblox Water.
Nie wiem, czy tu się da pływać. Sprawdźmy to. Nie da się pływać, dalej to nie ma kolizji. Takim akcentem możemy przejść do następnego punktu, który mówi o Added Wind Turbine, czyli to jest oczywiście ten wiatraczek, który został dodany już jakiś czas temu, żeby pokazać, że update'y są tam niby co jakiś czas. Możliwe, że coś po prostu poprawili tą turbinę, bo z tego co pamiętam ona się troszeczkę za szybko... Ej, a tu jest normalna woda, ale scam. Weź tu zawróć. Ja sobie tutaj podjeżdżam i okazuje się, że wcale nie. I ta woda wygląda jak ten stary shit. Ja wiem, woda Robloxowa o wiele lepiej wygląda <laughs> niż ta stąd. Tego się troszeczkę dziwię, a tak sobie kątem oka to dojrzałem, nie? To nie jest Robloxowa woda na pewno. Bo ta Robloxowa chyba się rusza, albo ta niej jest bardziej ciemna. A przecież w Polsce ta woda nie jest aż tak niebieska. Po prostu ten wiatrak jest dość fajny, ponieważ go widać z bardzo daleka. Jak teraz sobie jedziemy, to już widać go stąd. Ten update był tak mały. Jakiś tam taki mocno mini update był. No ona tutaj wygląda w ten sposób. Z tego co pamiętam, to ona faktycznie jest też tutaj. Nie ma, o nie, ma kolizję, ale chyba też nie miała tej kolizji. No tak, właśnie to jest ta turbina wiatrowa, ktoś tu sobie na skróty w ogóle jedzie. <laughs> No co, taki smaczek, ale dużo zrobił. New connecting roads for truckers at Karczma Malchow. Dobra, Karczma Malchow. Jedziemy do Karczmy Malchow. Jakby ktoś nie wiedział, to ta karczma się naprawdę też tak nazywa. Nie jest to błąd, tylko to jest faktycznie Karczma Malchow. To jest coś, co już było, tylko to było tak nieoficjalnie i nie każdy o tym wiedział tak właściwie. Chociaż tak mi się zdaje, że każdy tracker się resetuje od razu po dostarczeniu i zbyt chyba dużo osób też nie bierze tutaj na tę karczmę dostaw. Ale te dziwne są te miejsca parkingowe, jakieś takie grube. No, także mamy tutaj, o, nie dotyczy dostaw, zakaz wjazdu. I teraz jest to po prostu odsłonięte, bo to było tak zasłonięte krzaczkami, tymi tutaj, co są na przykład. No i co, można sobie tak ładnie objechać, tutaj są w ogóle jakieś pola. Jest to w ogóle, to jest bardzo ładne miejsce, tu nie można wejść, czemu? Czemu na to pole nie można wejść? Co, moje pole? Nie oddam nikomu? <laughs> Nie, ale mi się bardzo podoba ta okolica, bo po prostu jest tak ładnie, tak wiejsko. Dzień dobry widzowie, witam was następnego dnia. Dokładnie dzisiaj o 3:03 dostaliśmy nowy changelog z takim mocnym hotfixem. Podjadę zobaczyć, czy jestem na serwerze, który jest wystarczająco nowy, żeby te zmiany tutaj uwzględnić. Mam 2 godziny i 50 minut. Dobra, czyli jesteśmy, myślę, na nowym serwerze, tak jakby, który już chyba te zmiany zaaplikuje. Buses should no longer get stuck on bus stop. A, czyli już się nie zablokujecie, tak jak to miałem wcześniej sytuację tego. Mlecz max speed has been reduced. Tak, patrzyłem na to i to jest niestety niezmienione w tym katalogu, a ja nie chcę kupować tego mlecza, bo nie chcę zbytnio marnować sobie pieniążków. Fixed variant going to reverse. Teraz pojadę, znaczy to powinny chodzić chyba o autobusy. Jak ja zahamuję, to nie powinien się od razu wsteczny wbić. Uwaga.
Nie, tutaj się wbija wsteczny. Czyli prawdopodobnie tutaj fixed variant going to verse. Tego nie sprawdzę, bo teraz obleciałem trzy serwery i wszędzie jest zajęte, więc no niestety nie pokażę wam tego, a chcę się wyrobić z tym w przyszłości, będę mógł wam to pokazać. Added a team limit notification, dobra. A czyli teraz jak sobie właśnie wchodzimy w Transita, to mamy, że tu jest team limit, więc jeszcze niestety nie dołączy, bo żeby nie cały serwer był na transicie, to też wiadomo. AI E46 no respawn if stuck. Akurat nam się tak fartło, że tutaj jeździ ten AI, który, no jak widzicie, troszeczkę popyla tutaj ładnie. I zobaczcie, no dobrze sobie radzi, nie? On już się podobno wywala. W ogóle pierwszy raz widzę tego AI, jak on się normalnie jedzie, nie leży ani w rowie, ani nie wisi na drzewie albo gdzieś w krzakach, tylko on normalnie jedzie. Ale on depnął. Zapierdziela skubana, on zwalnia na fotoradarach? Skubany nie zwalnia na fotoradarach. Poleciał, jak Janusz. Pota jak nic. Kurde, dobra, gonimy go. Oj, Passat nie daje rady. Ajajaj, trzeba coś szybszego zdecydowanie. Ale zadupca, kubany. Można się z nim ścigać w sumie. To jest taki NPC, no to jest NPC tak właściwie. On gdzieś skręca? Nie, on jedzie prosto. Zobaczmy jego trasę. Czy on gdzieś tu skręci? O, skręca, tak, bo z tego co widziałem się, on jeździ tutaj na Malechówko. I teraz, o, po dziurach jedzie wolno. Patrz, to są takie sebiksy ze wsi. On ma światła inaczej zrobione trochę. Co się stanie, jak go jakoś zepchnę albo coś? O kurde, o kurde, dupłem w niego. Ale jedzie normalnie, dobra, czyli go się jakoś nie da tak wytrącić, nie wiem. Próbuję mu zajechać. O! O, co on zrobił? Idziemy sobie tutaj. Jedzie dalej. Ale zobaczmy, czy go to jakoś nie wytrąciło ze ścieżki. Ale powoli tutaj jedzie po tych dziurach, no. Okej, on tutaj się zatrzymuje. Co on robi? Wraca. Wiecie, odjedźmy, żeby on sobie wyjechał. Reaguje na przykład jak ja teraz zawrócił i zakładam, że będzie wyjeżdżał. Jak ja będę stał, to on się zatrzyma. Sprawdzimy to, bo nie mieliśmy okazji wcześniej, a teraz to możemy sprawdzić właśnie tutaj. I on się zatrzyma za mną. Oj kurczę, tak średnio widzę, dobra, czyli on jeszcze nie jest tak dobrze zaprogramowany, jakbyśmy tego oczekiwali. Jedzie za mną, dobra. Zobaczmy, czy on mnie wyprzedzi też. Próbujmy mu uciec, ale on jakoś tak za szybko nie jedzie. On ma skryptowane wyprzedzanie. <laughs> Nie wiem, ciężkie to by było. Bardzo ciężko, nie wiem, czemu oni się jeszcze podjęli takiego ciężkiego zadania. Nie wiem, czy on zwalnia. Może tu gdzieś skręca, nie wiem. Okej, on zwalnia, jak mnie widzi. Czyli on nie reaguje tylko na stop jakby. Czyli jakbym się teraz zatrzymał, on by prawdopodobnie nie dupnął, bo on nie ma zaprogramowane tak mocno zwalniać. Okej, przyspieszył. O kurde, będzie wyprzedzał. <gasps> Ja pierdzielę. To była prowokacja? Prawdopodobnie to mogła być prowokacja. Moim zdaniem powinna mieć wyłączoną kolizję. O kurde. Zobaczymy, jak on ma trasę AI, poczekajcie, jedziemy za nim. Kurde, ale ma fajnie, że może tak zadupcać, nie? To radary ma wywalone. Kurde, skubany uciekł. Będzie problem, żeby go teraz dogonić, myślę. Fajnie, że udało się go tam znaleźć tak szybko. On zwalnia gdzieś, jakoś ma oskryptowane, że hamuje na przykład na wioskach, czy gdzieś widzę, że jedzie. On prawdopodobnie robi tu kółko w Sławnie. Zaraz sobie zerkniemy. Okej, teraz tu bardzo wolno jedzie. Czyli on tutaj ma chyba fotoradar skryptowany, ale on gdzieś aż 30, 40. Okej, dobra, tego się nie spodziewałem. On na tranzyt tu zajeżdża? Czy <gasps> on może pojechać tam? O kurde, on może tam pojechać. O, ale zakładam, że on po prostu sobie zawraca. Czy on tu zniknie i się zrespi. Czy on zawróci, czy pojedzie na światła? Na światła pojedzie, dobra. Jedziemy na światła. Czyli w takim razie znamy jego ścieżkę całą. To jest przykładowo, jak ja mam zielone, to czy on mi wyjedzie?
A, wyjechał, ale jechał na czerwonym, tak. Czyli no on sobie jedzie tam do Malechówka, zawróci sobie ładnie. A bardzo ładnie zawracał z tego, co widziałem, więc teraz to o wiele lepiej działa. O, patrzcie, już. Fotoradar minął i do dechy. Kurczę, ładnie. Trzeba będzie się z nim ścignąć, nie? Będzie wyzwanie na jakiegoś streama, widzowie. Fixed passengers getting blocked by Mlecz front door. Czyli tu prawdopodobnie się blokowali pasażerowie i nie mogli wyjść. Fixed wrong animation playing during ticket sales. Animations, czy może tu chodzi o wiadomości albo jakieś animacje? Nie, nie przyglądałem się tym jakoś, jak oni się zachowują podczas zakupywania biletu. Może, aha, bo oni mogą po prostu iść dalej, a prosić o bilet. Rozumiem, możliwe, że to chodzi o to. Added a proper signal to railroad bridge in Sławno. My tutaj możemy coś zauważyć, czy... A, że tu po prostu, a, jest, chyba jest ta tabliczka nowa, tak, jest tabliczka z... Tak, jest tutaj ta tabliczka z busem, że tutaj bus nie wjedzie. Ale coś jeszcze, czy tylko tyle jakby jest tutaj wprowadzone? Chyba tylko tyle, jeśli widzę o te oznakowanie. No pytanie, czy to ktoś zauważy. Jest dość tutaj istotne. No i co, widzowie, no dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. No niestety musiałem dogrywać. Wielki szacun za te AI, które tutaj jedzie przed nami. On zaczyna tu wyprzedzać, brać, wybrać. O kurde. O kurde. No. <laughs> Taki wtasy, myślę, że takim akcentem możemy zakończyć ten film. Oceniajcie, piszcie komentarze, co chcielibyście zobaczyć na kanale. Dzięki bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego filmu. No i cześć.